No właśnie, co wyszło z tych wszystkich rozmów Marcinkowskiego i Chłapowskiego? W 1835 roku założono Kasyno Gostyńskie, pierwsze stowarzyszenie pracy organicznej w Wielkopolsce. Jego zadaniem było realizowanie jednego z podstawowych postulatów pozytywizmu – podejmowania przez wszystkie warstwy społeczeństwa solidarnego wysiłku na rzecz rozwoju gospodarczego oraz umocnienia wewnętrznych więzi między poszczególnymi jego warstwami.
To Gostyńskie Planty, dziś plac Karola Marcinkowskiego, niegdyś targowisko miejskie, wokół którego sytuowały się oberże oferujące podróżnym noclegi i posiłki. Taka oberża mieściła się również we wspomnianym już wcześniej domu Kuleszy.
Początkowo członkowie stowarzyszenia spotykali się co środę na obiedzie w oberży Kuleszy. Warto tu dodać, że właściciel oberży był kapitanem wojsk napoleońskich i byłym burmistrzem Gostynia. Tak więc co środę grupa patriotów spotykała się, by wymieniać poglądy polityczne, gospodarcze i społeczne. Z czasem wynikło, że zakres działań wymaga własnego lokalu.
Już w 1837 roku towarzystwo podjęło decyzję o wybudowaniu własnej siedziby. Po 4 latach, w październiku 1841 roku, budowlę oddano do użytku. Dzisiaj mieści się tu szpital.
Dawny budynek był mniejszy niż obecnie. Znajdowała się tutaj duża sala balowa przeznaczona na walne zgromadzenia, pokoje dyrekcji, salki klubowe, pomieszczenia biblioteki i czytelni oraz gabinet zbiorów muzealnych. Nowy gmach wzniesiono głównie z pieniędzy przekazanych przez Gustawa Potworowskiego z Goli. I jemu oddajmy teraz głos.
W holu szpitala wisi portret jednego z organiczników. Kto to?